Hello! Słuchajcie, przybywam z jednym z najważniejszych tematów, jakie Wam przyjdzie przerobić, ucząc się angielskiego. Dlaczego? Ponieważ nie każde zdanie, jakie pada z naszych ust, musi się zaczynać od I. I i I. Czasem nie chcemy mówić tylko o swoich odczuciach, ale również ogólnie o jakiejś sytuacji. A więc, ucząc się angielskiego, nie sposób nie trafić na it i there. Nim zaczniemy, jedna uwaga. Wiem, że z moich lekcji korzystają zarówno uczniowie, jak i nauczyciele. Muszę podkreślić i usłyszycie to ode mnie wielokrotnie. Moje sposoby nauczania są nieszablonowe, co zwykle oznacza, że takiej formy przedstawienia materiału raczej nie znajdziecie w książkach. Moim priorytetem jest zawsze wyjaśnienie materiału w zrozumiały sposób. Dobrze, to mamy za sobą, teraz do lekcji. Dodajmy może nieco koloru, żeby się przyjemniej oglądało i szybciej zapamiętywało. It możemy używać w wielu sytuacjach, do tych mających miejsce najczęściej należą. Gdy chcemy podkreślić cechę czegoś. Stwierdzamy, że to coś, o czym mówimy, jest łatwe, trudne, skomplikowane, martwiące czy na przykład interesujące. Na przykład, it is difficult to learn a new language. Albo it is easy to slip and fall on an icy sidewalk. Gdy mówimy o pogodzie, temperaturze, zjawiskach meteorologicznych, chcemy powiedzieć, że jest słonecznie, pochmurnie, gorąco, że pada deszcz. Takie zdania właśnie rozpoczniemy od it. Na przykład it is hot, it is sunny, it is raining. Gdy odnosimy się do czasu, jak ja to mówię, zaznaczamy wydarzenie na osi czasu. Na przykład podajemy godzinę, dzień tygodnia, miesiąc, konkretną datę. Przykładowo, it is 5 o'clock, it's September, it's late. I gdy obie strony wiedzą, o co chodzi. Już tłumaczę. Gdy na przykład rozmawiacie ze znajomymi o imprezie, to nie zaczynacie każdego zdania od słowa impreza, prawda? Gdy ktoś zaczął temat i go kontynuujemy, to nie trzeba tłumaczyć, o co chodzi za każdym razem, gdy rozpoczynamy nowe zdanie, ponieważ wszyscy wiedzą, o co kaman. W takich właśnie sytuacjach możemy sięgnąć po it. Na przykład, how was the party? It was great. Albo we are in so much trouble. It was your idea. Jesteśmy w tarapatach, to był Twój pomysł. No to wiadome jest, że obie strony wiedzą, co nabroiły, co poszło nie tak. To było it, teraz do there. Dwa podpunkty, pierwszy prosty, drugi już nie tak bardzo, ale dacie radę, słowo. Po pierwsze, gdy chcemy zasygnalizować lokalizację i wtedy bardzo często to there możemy przetłumaczyć jako tam. I nieważne, czy to tam jest na biurku, czy w jakimś budynku.
A więc tam jest albo tam są, jak i również tam były, tam będą, będzie i tak dalej, ale zwykle jednak chodzi o określenie tam jest albo tam są. Na przykład there are a few mugs on the table albo there is some sugar in this bag. Po drugie, gdy chcemy zasygnalizować istnienie czegoś. Bo słuchajcie, czasem chcemy powiedzieć zdanie typu w moim zespole są tylko 3 osoby. Wtedy powiemy there are only 3 people in my team. Sygnalizujemy obecność, istnienie takich osób. Jest problem z naszym sprzętem. There is a problem with our equipment. Sygnalizujemy istnienie problemu. Jest wiele dzieci, które boją się duchów. Nie pokazujemy palcem konkretnie, które dzieci, po prostu sugerujemy, że takie dzieci istnieją. There are many children who are afraid of ghosts. Albo był tylko jeden powód, dla którego to zrobiłam. Sygnalizuje istnienie takiego powodu. There was only one reason why I did it. I ten podpunkt jest zasadniczo najbardziej kołujący w tej całej układance, dlatego też przygotowałam dla Was drugi sposób wytłumaczenia tego zagadnienia, a chodzi konkretnie o to, od jakiego słowa zaczyna się interesujące nas zdanie. I najczęściej te zdania, które w języku polskim zaczęlibyśmy od jest albo są, ewentualnie był, była, były, będą, będzie, te zdania w języku angielskim bardzo często rozpoczniemy od there. Przykładowo jest wiele kobiet, które zostają pilotami, albo są różne metody nauczania angielskiego. Jeżeli więc zdanie nie ma konkretnego wykonawcy czynności, a chcielibyśmy je zacząć od jest albo są, był, była, będą, ogólnie od czasownika być, wówczas najczęściej sięgniemy właśnie po there. Jeżeli jest to pierwszy raz, gdy się spotykamy, witajcie, nazywam się Ania Szpyt z bloga Effective Me i prowadzę zajęcia z języka angielskiego dla wzrokowców. Dla tych ambitniejszych z Was, którzy chcieliby pobrać darmową ściągawkę z tej lekcji w formacie PDF, zostawiam link w opisie. Natomiast na ekranie znajdziecie namiary zarówno na mojego bloga, na fanpage, na Instagram i link do sklepu z moim sztandarowym kursem Angielskie czasy dla wzrokowców.